Hej, witam was bardzo serdecznie na kanale YouFire 1, a dziś mamy kolejny odcinek z serii Robloxa i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. No to co, rozpoczynamy? Z tego co widzę, to gramy gierkę w Robloxie na podstawie gry, znaczy nie gry, tylko filmu, serialu dokładnie na Netflixie Stranger Things. O, i tutaj widzę, że jest chyba listopad 2019, więc całkiem spoks. Tylko nie wiem, która to jest wersja, ale raczej wątpię, że to byłoby Stranger Things trójka. Chociaż nie wiem, jaki tam jest rok, powiem wam, bo nie oglądałem jeszcze tej serii. Znaczy nie oglądałem tego filmu w ogóle Stranger Things. O, więc jestem ciekaw, jakby to wszystko wyglądało. I nie wiem, czy to jest lobby, czy co to będzie tutaj. Tutaj mamy, z tego co widzę, poczekajcie, Star Card. Tu nie wiem, chyba jakaś restauracja. O dobra, mamy latarkę, słuchajcie, to spoks i mamy też w ogóle lody. Fajnie. Mamy latarkę, nic ciekawego na razie nie widzę w ogóle. Z tego co wiem, to Stranger Things to jest film taki horror fantasy, taki horrorowy serial, fantastyczny. Znaczy za dużo wam też nie będę spoilerował w sumie. O, z tego powodu, że no jednak wolę nie spoilerować. Fajnie było, gdybyście sami sobie oglądali Stranger Thingsa. Szczerze mówiąc, ja nie oglądałem Stranger Thingsa, ale wiem, że jest dostępny właśnie na Netflixie, więc tam możecie sobie pewnie sprawdzić. Kurde, ale trochę laguje, powiem wam, ale nie ma co się dziwić. No i w ogóle jeśli odcinek wam się spodoba, to fajnie było, gdybyście zostawili łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje do tworzenia takich filmów, więc naprawdę warto. To są drzwi? A nie, ej, ja przechodzę przez ścianę, serio? What? Czy on... Nie, no one się nie otwierają, ja przechodzę wtedy przez ścianę. Ej, naprawdę. To było XD trochę, przyznam się, ale dobra. Tutaj mamy... Nie wiem, co to jest. Raczej nie stołówka i raczej to nie jest chyba szkoła, to jest bardziej taka galeria handlowa, tak mi się przynajmniej wydaje, ale nie wiem. No myślę, że długo w tej grze nie pobędziemy, pogramy jeszcze w inną gierkę też dzisiaj na Robloxie, ale no nie wiem, jak to wszystko będzie. O, nie wiem w ogóle, co tutaj mam robić, powiem wam. I co z tymi lodami, czy ja mogę je zjeść, czy nie? Mogę jeść? Nie, chyba nie mogę. Czy mogę? Nie no, wydaje mi się, że nie mogę. Bo gdybym mógł, to bym już dawno je zjadł w sumie. Nie no, nie mogę ich jeść. Dobra, to muszę znaleźć chyba coś do picia, nie wiem. Nie wiem w ogóle, na czym ta gierka polega, powiem wam. Jestem, szczerze mówiąc, utopiony w wodzie, można tak szczerze mówiąc powiedzieć. Topię się, bo nie wiem, na czym ta gierka w ogóle polega w Robloxie. No, tak jak mówię, nie oglądałem filmu, więc też nie wiem, na czym polega dokładnie ta fabuła.
No właśnie, więc też może głównie jest w tym problem, powiem wam, że z tego powodu, że nie oglądałem filmu, to może nie znam dokładnie fabuły i w ogóle. No nie wiem, na czym to polega. Biegamy po jakimś, dla mnie to jest centrum handlowe. Tak mi się przynajmniej wydaje, jakaś galeria wielka, coś w tym stylu. Centrum handlowe. Nie wiem, może mi się dobrze zdaje. Fajnie było, gdybym znalazł McDonald's albo KFC-aka. Chociaż bardziej od McDonalda wolę KFC-aka, a od KFC-aka bardziej wolę Burger Kinga, bo mają dobre burgery, powiem wam szczerze. A i w ogóle jeśli załóżmy natrafiłeś na ten odcinek przez przypadek, to fajnie było, gdybyś strzelił suba z dzwoneczkiem, bo to naprawdę się opyla, powiem wam. No, sub z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych produkcjach i żeby wyczekiwać na przykład najnowszych filmów z serii Robloxa. O, słuchajcie, tutaj mamy w ogóle kino. Wow. Ej, dobra, to idziemy do kina? Ciekawe, czy jest... A chyba nawet kasy nie ma. <laughs> Ej, to może wejdziemy za darmo. Poczekajcie, chyba wejdziemy, no rzeczywiście może nam się uda wejść. A nie, dobra, stoję. Ej, ja chyba tam nie wejdę. No nie, kurde, ja chciałem do kina sobie iść. Może bym sobie coś oglądał, nie wiem. Może nawet Stranger Things tutaj puszczają, w co bardzo wątpię. Nie, no nic nie puszczają, słuchajcie. Nie było, nie ma to sensu iść do kina. Ale po co mi są te lody, skoro ja nawet jeść nie mogę? Tak mi się przynajmniej wydaje, że jeść nie mogę. No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, po co mi te lody. Nie wiem, naprawdę. A w ogóle słuchajcie. Pomyślałem nad taką akcją, że sub za sub, czyli sub for sub. Że na przykład załóżmy, wy dajecie mi suba, a ja daję wam suba. Jeśli ktoś z was ma właśnie kanał na YouTube, to ja właśnie wam daję suba pod właśnie takim warunkiem, że wy mi też dajecie suba. No, taki właśnie deal można powiedzieć. Sub for sub, czyli sub za sub. Wy dajecie suba i ja daję suba. No, wy dajecie mi suba, a ja daję wam suba. Taki, jeśli ktoś ma kanał, to naprawdę fajnie było, gdyby weszedł w tego deala sub for sub, bo naprawdę warto, uważam. No i naprawdę fajnie. No. Powiem wam, że ta galeria jest całkiem spora. Nie spodziewałem się takiej wielkiej galerii. Tylko ja niestety nie wiem, co mam tutaj robić. Czy ja mam ciągle biegać po tej galerii? Dobra, wiecie co? Chyba zeskoczę sobie na dół. W sumie pamiętajcie, dzieci. Poczekajcie. Dzieci, jakby co, nie róbcie tego w domu. Znaczy nie w domu, tylko w galerii. A czy w domu w sumie też tego nie róbcie. Nie róbcie tego na klatkach schodowych, dzieci. Nie skaczcie z tych z parterów, z dachów, bo to naprawdę nie warto. A w galerii nie skaczcie przez barierki, bo może się to źle dla was skończyć. Szczerze mówiąc, to jest tylko gra, więc ja tutaj mogę skoczyć sobie na Robloxie z barierek. Ej, ja na tym usiadłem przed chwilą? Czy... Ej, poczekajcie, bo ja chyba tutaj mogę usiąść, co nie? No tak, no mogę sobie siedzieć, XD. Ej, to ja chcę coś zjeść. Ja chcę zjeść tego loda, no po co go niby mam? Po to, żeby, nie wiem... No bez sensu, po co mam tego loda, skoro nawet nie mogę go zjeść? No ludzie, no... Trochę logiki. Po co ja w ogóle mam tego loda, skoro i tak nie mogę go zjeść? No.
Dobra, tutaj widzę chyba jakaś knajpa jest. No nie wiem, jest to gra podobno na podstawie, znaczy nie na podstawie, tylko tam akurat jest to gra na Robloxie do tego Stranger Thingsa, z tego co wiem. No tutaj fontannę mamy. Wiecie co, szkoda, że nie mam pieniędzy, to bym wrzucił pieniążek i pomyślał życzenie. Nie wiem, to trochę dziecinne i głupie takie, pomyślę sobie życzenie, wrzucę pieniążek. Wiem, to głupio trochę brzmi, ale powiem wam, że teraz to w sumie bez sensu jest wrzucać pieniążki do fontanny, bo później ktoś może sobie to łatwo ukraść, no. A więc pamiętajcie, że naprawdę nie warto wrzucać pieniędzy do fontanny. Chociaż to podobno ochroniarze w galeriach pilnują, czy ktoś nie wrzuca pieniędzy, znaczy czy ktoś nie kradnie tych pieniędzy z fontanny. Z tego co wiem, to podobno to właśnie pilnują. Słyszę muzyczkę. Czekajcie, może podgłośnie. Ej, ciekawa, naprawdę. O, a to są takosy. O, a nie, myślałem, że to Burger King, a to jest Burger Queen. To jest księżniczka burger, to jest, słuchajcie, podróba burgera. Znaczy nie podróba, tylko to jest rywalizacja dla Burger Kinga. Bo to jest królowa burger, a Burger King to jest król burgerów. To jest rywalizacja dla Burger Kinga. To jest ta rywalizacja, no głównie ta. Czekajcie, co tam coś ciekawego tam jest? Czy tam jest tylko ściana? Czy tam coś w ogóle jest? Nie, tam jest chyba tylko ściana, słuchajcie. A ja tam w ogóle nie mogę wyjść, dobra. Bez sensu tam w ogóle wchodziłem. No ale fajna galeria handlowa, muszę przyznać, całkiem, całkiem spoks wygląda. A już muzyczka się skończyła. Co, mogę skakać po stołach? Czy to jest niedozwolone? Chyba mogę, słuchajcie. To jest całkiem dozwolone. To jest całkiem dozwolone skakanie po tym, po stołach. Ale nie, w realu jakby co, nie róbcie tego naprawdę. Nie polecam. No i znowu muzyczka. Ale całkiem genialna według mnie. Dobra, wiecie co? Ja w sumie trochę nie obczaiłem tej gry. Ale myślę, że sobie dzisiaj cały odcinek spędzimy chyba w tej grze, bo to będzie głównie taki, można powiedzieć, pogadankowy odcinek. Możemy to potraktować tak jako pogadankowy odcinek właśnie. Co naprawdę ciekawie by wyglądało. Dobra, czy ja usiądę? Usiadłem, dobra. Usiadłem sobie. Dobra, ja chcę zjeść mojego loda. Ja chcę zjeść mojego loda, dostałem loda, to chcę go zjeść, słuchajcie, głodny na pewno jestem. Nie jadłem godzinami pewnie, mogę się o to założyć. No ja jestem głodny, no czemu nie mogę zjeść tego loda po prostu? Zwyczajnie zjeść loda chcę. No zjedz go, człowieku. Niech ten mój skin zje tego loda, a głodny pewnie jest.
Pewnie schudł ostatnimi czasy, mogę się o to założyć, powiem wam. Chociaż nie, bardziej przytył, bo nic nie robił. No przecież nie grałem nim w ogóle ostatnio w Robloxa, przecież nie było żadnego odcinka, więc co on miał niby robić? Więc raczej bardziej przytył niż schudł. Ej, tam on ma maskę Ant-Mana? Ej, z Marvela Ant-Mana on ma maskę chyba, czy mi się wydawało. Ej, rzeczywiście, on miał maskę Ant-Mana. What? No to nieźle, słuchajcie. To fajnie, fajnie. A tutaj mamy w ogóle schody ten chyba, to są schody te takie, co w galeriach są. Ej, serio można tutaj iść do sklepu? Ta, jasne. To ja idę do sklepu, słuchajcie, jakiegoś, idę poszukać jakiegoś sklepu, ale to raczej nic nie ma, dobra. U góry były sklepy, a tutaj raczej jest taka bida trochę, powiem wam. No więc ja może pójdę tędy i pójdę sobie do góry do jakiegoś sklepu, może coś znajdę ciekawego. Może sprzedam tego loda, bo to jest bez sensu. Czy te schody w ogóle działają? Ach, te schody chyba nie działają, słuchajcie. Coś czuję, że te schody no nie działają. No, nie działają, zepsuły się. Zepsuli schody. Szkoda trochę. A nie, to dobra, to są chyba na dół zjeżdżają. Dobra, to te są do góry. Dobra, ej, pokićkało mi się, bo tamte zjeżdżały w dół, słuchajcie. To już wszystko jasne, a mi się pokićkały w ogóle schody. Dobra, jestem ciekawy, co jest w tym zale w sumie, bo nie znam takiego sklepu, powiem wam. Więc jestem ciekaw, co tutaj właśnie mamy w tym sklepie zale. Pożyjemy, zobaczymy. Dobra, chyba mamy tutaj telewizory albo okna. Któreś z tych dwóch. A może to jest jakaś biżuteria, nie wiem. Wow, głośna muzyka w tej galerii, muszę przyznać. A ja jestem klientem i sobie wchodzę za ladę, słuchajcie. W ogóle, a nie, nie mogę przejść, dobra, czyli nie otworzę raczej tych drzwi. O kurde, kupiłem coś, nie żartuję, mam pustą torebkę. To super, to teraz biegam z pustą torebką. Dobra, biegamy z pustą torebką, nie no, żartuję. Tutaj są jacyś ludzie, nie wiem, podejdę może do nich, nie wiem. Chociaż nie, dobra, do tych ludzi chyba nie będę podchodził. O ja cię, jeszcze naskok na nich zrobiłem, nie no. O, dobra, zastanówmy się, gdzie byśmy mogli sobie pójść z tą torebeczką. No nie wiem, ja bym poszedł w sumie tutaj. A, w ogóle pamiętajcie też o zaglądnięciu do opisu, bo tam jest link, są linki, jest link do serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem, co wam naprawdę bardzo polecam. Ej, to jest chyba fryzjer, tak mi się przynajmniej wydaje. A ty, pan jest fryzjerem, czy pan jest kim? To ja może bym się obciął chętnie.
Dobra, może tutaj usiądę, jeśli da radę. To usiądę sobie chętnie. O, dobra, usiadłem. Hej. No to tak jak mówiłem, słuchajcie. To teraz sobie posiedzę i pogadamy trochę. To tak jak mówiłem, właśnie tam jest link do serwera na Discordzie w opisie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem, co naprawdę wam naprawdę polecam bardzo. Ej, ta torebka ma jakiegoś laga. No i też w ogóle jest też w opisie link do moich utworów na SoundCloudzie, gdzie wczoraj wpadł nowy utwór właśnie na SoundCloudzie, możecie sobie go wysłuchać, bardzo polecam, bo naprawdę warto. I kto nie oglądał w ogóle wczorajszych odcinków, to będzie w karcie, więc naprawdę polecam. No i co tam jeszcze? Polecam wam oczywiście, jak chcecie, możecie zajrzeć na mojego Instagrama, naprawdę warto. Dobra, wiecie co? Znowu skoczymy sobie z barierki, bo może coś na dole ciekawego, chociaż wątpię. A do kina... What? Jaki jump! Ej! Nie, to był kozacki jump, przyznam. I jump, dobra. I widzę, że tutaj mamy piękne auto, ale raczej wątpię, że je możemy ukraść, bo raczej to nie jest takie proste. Pewnie od razu nasz ochrona złapie. Ej, te różowe mi się podoba. Co jest w tych różowych drzwiach świecących się? Serio, ja tak głośno biegam? Ja jestem ciekaw, co jest w tych różowych świecących się drzwiach. O ile się w ogóle one otworzą, słuchajcie, bo mogą się też nie otworzyć. No więc zobaczymy zaraz. Zamknięte. Zamknięte drzwi. Co za zwyrodnialce. Ej, dobra, wiecie co? Chyba wyjdziemy z galerii, bo nie wiem, czy w ogóle ta galeria jest zamykana, co bardzo wątpię, bo to w sumie Roblox. No ale myślę, że pora wyjść w sumie z tej galerii. Chociaż dobra, jeszcze przejdziemy się do tego auta. I zaraz wyjdziemy może z tej galerii, słuchajcie. Tylko jeszcze zobaczę to auto, czy mogę do niego wejść w ogóle, czy mogę wejść poza tą obróbkę, znaczy poza te filary, czy mogę wejść? No to w sumie mogę, dobra. Znaczy do auta wejdę? Nie, do auta raczej nie wejdę. Z tego co widzę, raczej no nie, no tutaj tak ten. Nie, no nie wejdę. Nie ma szans, żebym weszedł do auta. To jest raczej nierealne. No. Ale całkiem fajnie tutaj wygląda, powiem wam, ta gierka w Robloxie. Kto nie grał, to naprawdę zachęcam zagrać w tą grę, bo naprawdę warto. To jest jakaś tam wersja do Stranger Thingsa, więc naprawdę fajnie. W sumie powiem wam, że na Instagramie, z tego co pamiętam, bo ja obserwuję w ogóle Robloxa i jak pamiętam, Roblox wysyłał tweety, i czemu nie mogę skoczyć? Jak Roblox wysyłał, znaczy nie tweety, w sumie tweety też, ale jak wysyłał na Instagramie posty, to wysyłał tam też dużo ze Stranger Thingsa. Więc naprawdę ciekawie, więc założę się, że jakieś gry ze Stranger Thingsa związane, ze Stranger Thingsem związane na pewno zostały stworzone do Robloxa, więc myślę, że coś dużo tego jest.
No, szczerze. Dużo o tym słyszałem, nawet ostatnio słuchałem piosenkę na temat Stranger Thingsa, którą stworzył niejaki youtuber Nerd Out. To jest taki tam piosenkarz, znaczy tam jest trzech piosenkarzy dokładnie. I tam właśnie tworzą piosenki i śpiewają, no. Ale bardzo fajna nuta, polecam w ogóle. No. Tam wpisujecie z hashtagiem w wyszukiwarce NerdOut i tam będzie właśnie piosenka do Stranger Things trójki. No, więc naprawdę polecam wysłuchać sobie. Ja słuchałem, polecam i całkiem wpadła mi w ucho, powiem wam szczerze. Więc naprawdę ciekawa muza. No. Jak jej wysłuchałem, to powiem wam, że normalnie jest w moim typie ta muza. Nie wiem, jak wy tam lubicie piosenki, ale naprawdę fajna. No. Ten Stranger Things, z tego co wiem, ale nie jestem pewien, tak słyszałem, że ma około tam chyba 12 odcinków, jakoś tak. Ale właśnie nie jestem pewien, no więc ciekawie. Więc w sumie też to dużo odcinków według mnie nie jest, jak 12 odcinków. Gdybym miał, nie wiem, na przykład z 20, no to bym jeszcze zrozumiał, no ale tak ten. Tak tylko 12 odcinków to trochę mało w sumie według mnie. O kurde, ale biały ten pokój. Znaczy trochę żółci w nim jest niby, ale biały, za biały. Wręcz bym powiedział. O, dobra, wiecie co, my sobie wyjdziemy już z tej galerii, bo myślę, że popatrzymy, co jest na zewnątrz. To będzie chyba dobry pomysł. Bo my od razu w sumie weszliśmy do tej galerii, a jestem ciekaw, co jeszcze na zewnątrz jest. Bo raczej jeszcze nic ciekawego już tutaj nie można zrobić. W sumie nie można raczej kupywać, bo już bym dawno coś dał radę kupić. No to jest jakiś, nie wiem, to jest jakiś coś, jakiś ludek, coś w tym stylu. Czekajcie, co to jest? To jest jakiś inny gracz chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, nie, to nie. Dobra, ta to chyba, nie wiem, ciężko stwierdzić. Znaczy tak mi się przynajmniej wydaje, ale raczej to chyba gracz nie jest. Dobra. To pędzimy. O, ej, no kurde, serio usiadłem? O, dobra, wiecie co? Ja sobie chyba już tak posiedzę. I w sumie mamy już prawie 18 minutę, więc myślę, że możemy już kończyć ten odcinek. O, jesteśmy na przesłuchaniu w policji, nie no, żartuję. Myślę, że nie, jesteśmy tajnymi szpiegami, którzy rozmawiają z moim skinem, nie no, żartuję, dobra. O, koniec tych żartów. Myślę, że możemy już powoli kończyć ten odcinek. A jeśli odcinek wam się spodobał, to fajnie było, gdybyście zostawili łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje. Fajnie było, gdybyście też, jeśli jesteście do nowi, to strzelili suba z dzwoneczkiem, bo naprawdę warto. I pamiętajcie o tej akcji sub for sub, czyli sub za sub. Wy mi dajecie suba, ja daję wam suba. Jeśli macie kanał na YouTube, to oczywiście dam wam właśnie suba. No i nie ma problemu, macie suba. Jeśli wy strzelicie mi suba, to wy też, jeśli wy mi strzelicie suba z dzwoneczkiem, to i wy dostaniecie ode mnie suba z dzwoneczkiem, więc naprawdę warto.
Pamiętajcie też o zajrzeniu w opis, bo tam są linki, jest link do serwera na Discordzie, link do moich utworów na Instagram, link do moich utworów na SoundCloudzie, link do mojego profilu na Discordzie, link do mojego Instagrama, na przykład link do mojego Twittera, nie wiem, jeszcze jeśli chcecie zostawić suba, to właśnie tam też macie link. Jest też oczywiście link do Robloxa, jeśli chcecie ze mną zagrać, to naprawdę polecam. No i co, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć, życzę wam jak najlepszych wakacji, udanego dnia, no i siemanko, trzymajcie się i cześć, życzymy się i widzimy się w kolejnym odcinku. No to pa i wtedy siema, no to cześć.